A teraz opowiem Wam, jak zabezpieczyć dywan przed e, nieczystościami królika. Kupujemy taką, takie prześcieradło. Z jednej strony jest frotę, z drugiej strony jest folia. Rozkładamy sobie takie prześcieradło na dywanie. O. Królik zazwyczaj jak się załatwi na prześcieradle, to już załatwia się zazwyczaj. Wypuszczamy królika. O, który chętnie wyjdzie sobie na wolność. I tym sposobem mamy pewność, że królik załatwi się na prześcieradle, a nie na dywanie. Takie prześcieradło jest łatwo wy-, wyprać w ciepłej wodzie, wypłukać, powiesić i za dwa tygodnie. Co, co dobrze jest mieć kilka takich na zmianę.